Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, drodzy znajomi, przyjaciele, parafianie. Dziś w taki nietypowy sposób postanowiłem się z wami spotkać, ponieważ nasi rządzący, również biskupi, proszą o to, abyśmy pozostawali w tym czasie w domach. Ja sam jako ksiądz swoją działalność ograniczam tylko do posługi sakramentalnej, a więc do sprawowania Eucharystii, do spowiadania, no i jak będzie trzeba, do odwiedzin chorych z namaszczeniem, a więc tylko z posługą sakramentalną. No, bo to też jest taki znak naszego rozsądku i odpowiedzialności, jak powiedział ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski, znak naszej miłości do Boga, który jest w drugim człowieku, byśmy zadbali o swoje zdrowie. Ale równocześnie ten czas możemy potraktować jako czas takich wielkopostnych rekolekcji, kiedy możemy mieć zamknięte drzwi, w jakiś sposób odizolować się od innych ludzi fizycznie, ale mieć szeroko otwarte serce, otwarte na Pana Boga i na innych ludzi. Dlatego postanowiłem, że w tym czasie, przez te dni, będę przygotowywał takie rozważania, które będą taką zachętą do głębszej refleksji nad naszym życiem chrześcijańskim, nad naszym życiem na tej ziemi, nad cierpieniem i nad naszą relacją z Panem Bogiem. Żebyśmy może niektórzy przez jakiś czas z dala od Eucharystii, od mszy świętej, to jednak wewnętrznie tak zbliżyli się do Pana Boga, że później po doświadczeniu tej tęsknoty jeszcze większą wiarą, jeszcze większą radością będziemy mogli Go przyjmować i cieszyć się spotkaniem ze sobą nawzajem. A więc zapraszam do śledzenia kolejnych filmików.